Jest. I w drugą stronę analogicznie wsuwamy, przekręcamy o 90 stopni, opuszczamy i już można kręcić sobie swobodnie, żeby zwinąć. W momencie, kiedy sobie troszkę zwiniemy, warto sobie podstawić bliżej. No i jak już mamy blisko, to tutaj chodź, zapraszam Cię tu. Zsuwamy sobie te nóżki, zmniejszamy ich wysokość. I teraz ważna rzecz, tu od tej strony chodź. Tu jest taka, nie wiem jak to nazwać, klamra, w którą trzeba wsunąć właśnie tą część nóżki metalową i wtedy docisnąć z prawej strony, pyk. I z drugiej strony mamy analogiczną sytuację, czyli najpierw zwijamy nogę, chowamy tutaj w otworze metalową część nóżki, dociskamy mechanizm tutaj i można zwijać do końca.